Witam, witam. E, Właśnie będę robił e, poziom i zaraz po zrobieniu poziomu e, chcę zrobić jeszcze kilka przyzwań na Valhalli. E, Krążą plotki, że łosoś będzie dostępny tylko teraz, że będzie miał zmienioną umiejętność specjalną. E, więc użyję monety, które mam, plus zrobię jeszcze dziesięć przyzwań za diamenty. Em, no i zobaczymy, czy dzisiaj będę miał szczęście. Ok, robimy poziom. Ok. sześćdziesiąt flag. E, fajnie. Em, Im więcej, tym lepiej. Em, Gram od jakiegoś czasu bardziej pod doświadczenie, z tego względu, że flaszka to flaszka, zawsze daje na maksa, e, więc porównując z graczami, e, którzy mają czterdzieści flag czy pięćdziesiąt flag, to te sześćdziesiąt robi różnicę. Oczywiście osiemdziesiąt byłoby fajniej. E, no dobra, to lecimy do przyzwań. No dobra, i zobaczmy. Każdy bohater wyróżniony tak naprawdę by mnie cieszył. Nawet ten parszywy łosoś. Kto wie, może go zmienią. E, dodatkowo oczywiście bohater miesiąca. No i jest kilku jeszcze bohaterów sezonu czwartego, pięciogwiazdkowych, e, których nie mam, a bardzo bym chciał mieć. Więc zobaczmy. Leci sezon trzeci, ale nie to, co byśmy chcieli. Dobry kolor, ale to nie ryba. No dobra, i mamy ostatnie przyzwanie za monety i poleci dyszka. Okej, gdzie by sobie ustawić? Może na tym pierwszym. Dobra, tylko dziesięć przyzwań, więcej nie robię.
Same truje. Ugh. O! Przynajmniej bohater miesiąca. Zawsze coś. E, tylko teraz będą potrzebne strzałki. E, no dobra, i otwórzmy sobie te dwie skrzynki. Kompas. I strzałki. Super. Dobra, i za chwilę otworzymy jeszcze skrzynki e, misji i e, areny. Ok, i obie skrzynki są już gotowe, więc y, otwieramy. Dobra, bez szału. Także e, tyle na dziś. Przynajmniej wpadły strzałki ze skrzynki. E, trzymajcie się i do zobaczenia.